Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Jak być szczęśliwym? Jak podnieść poziom wibracji? W tym materiale przekierujemy uwagę z narcyza na ciebie. Jak możesz podnieść poziom swojego szczęścia? Jak możesz podnieść poziom wibracji? Możesz oczywiście skorzystać z indywidualnego wsparcia, sesji, konsultacji, ponieważ każdy człowiek, każda sytuacja jest inna. Możemy przygotować określony plan działania, plan na każdy dzień, tydzień lub miesiąc. Zwiększysz swój poziom wiedzy, świadomości i zrozumienia swojej sytuacji. Polepszy się twoje samopoczucie, gdy opuścisz świat fantazji narcyza, gdy przerwiesz więź traumatyczną i zastosujesz brak kontaktu. Odbudujesz, odzyskasz wiarę w siebie, poczucie własnej wartości. Dołącz do grona wielu zadowolonych ze współpracy ludzi. Na ziemi żyją miliardy ludzi, lecz niewiele osób jest szczęśliwych. Niektórzy czują, że są na dnie. Nie mogą się od tego dna odbić. Mają depresję, a nawet myśli samobójcze. Po relacji z narcyzem przechodzimy trudne, być może nawet najgorsze chwile. Nie możesz spać w nocy, budzisz się, nie możesz zasnąć i ciągle myślisz o narcyzie. Masz wrażenie, że to się nigdy nie skończy. Wszystko ci się z nim kojarzy. Nie masz energii, chęci, motywacji, by wyjść z łóżka, z pokoju, z domu. Wszystko wydaje się bez sensu. Czujesz, że twój świat się skończył. Świat, który i tak nie był prawdziwy.
Ale mocno w niego uwierzyłeś. Uwierzyłeś w iluzję, w określoną wizję przyszłości z osobą, która nie istnieje. To wszystko może się zmienić na lepsze. Zaczyna się od określonych przekonań. Musisz pozwolić sobie uwierzyć, że to się zmieni, że może się zmienić. Nie masz siły, energii, ponieważ ciągle myślisz o wszystkim, co poszło nie tak. Myślisz o tym, co złe, zamiast o tym, co dobre. Myślisz, że coś straciłeś, zamiast myśleć, że odzyskałeś wolność. Zakończyła się toksyczna, szkodliwa, wyniszczająca cię relacja z narcyzem psychopatą. Nie masz motywacji, ponieważ przestałeś wierzyć w siebie. Ciągle myślisz o tym, czego nie masz, o tym, co straciłeś, zamiast być wdzięcznym, zamiast doceniać to, co masz, to, co ci zostało. Za każdym razem, gdy wstaniesz, obudzisz się, otworzysz oczy, przypomnij sobie o wszystkim, co idzie w dobrym kierunku. Bądź wdzięczny za to wszystko, co masz. Wypisz sobie pozytywne rzeczy, to, za co jesteś wdzięczny. Zauważysz wtedy, że to dość długa lista. Jeśli podejdziesz do tego prawidłowo, to automatycznie będziesz się budzić z przekonaniem, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Masz tak wiele rzeczy, za które możesz, powinieneś być wdzięczny. Musisz je tylko zacząć zauważać. To od ciebie zależy, czy będziesz widzieć szklankę w połowie pełną, czy pustą. To twój wybór, to twoja decyzja. Musisz nauczyć swój umysł, by widział dobre, pozytywne rzeczy w twoim życiu. Obecnie wiele osób postrzega siebie samych, swoje życie w negatywny sposób. Przygotowują, uczą swój umysł, by myśleć negatywnie. Ciągle skupiają się na tym, co idzie nie tak. Skupiają się na tym wszystkim, czego nie mają. Jeśli będziesz tak postępować, to stanie się to twoją drugą naturą. Wtedy będziesz mieć depresję. Wtedy będziesz nieszczęśliwy.
Możesz spojrzeć na ludzi, którzy cię otaczają. Zwróć uwagę na to, jak postępują. Czy myślą negatywnie? Czy znasz ludzi, którzy cały czas są negatywni, źle nastawieni, narzekają? Skupiają się tylko na tym, co poszło nie tak, a to obniża ich poziom wibracji. Wtedy ludzie stają się nieszczęśliwi. Więc jeśli będziesz tak postępować, to do nich dołączysz. Jeśli chcesz stawać się coraz bardziej szczęśliwy, jeśli chcesz podnieść poziom swoich wibracji, to zauważysz, że tacy ludzie nie są dla ciebie odpowiedni. Nie dogadujesz się z nimi. Nie są w stanie być na twoim poziomie. Mogą tylko odwracać twoją uwagę od tego, co dla ciebie dobre. Mogą ściągać cię do swojego poziomu. Mogą zarażać cię swoim nieszczęściem. Musisz przestać skupiać się na negatywnych myślach. Przestań przesadnie myśleć, a jeśli jest to poza twoją kontrolą, to zajmij się czymś, co odwróci twoją uwagę. Zacznij tworzyć nowe, pozytywne myśli, przeżycia i doświadczenia. To pomoże ci na etapie zdrowienia po przemocy narcystycznej. Im bardziej będziesz skupiać się na pozytywnych myślach, tym łatwiejsze się to stanie. Na czymkolwiek się skupiasz, tym silniejsze się to staje. Więc upewnij się, że skupiasz się na pozytywnych rzeczach. Pozytywne rzeczy, myśli prowadzą do pozytywnych emocji, a negatywne myśli, negatywne myślenie prowadzi do negatywnych emocji, negatywnych uczuć. Zapytaj siebie samego, jak chcę się poczuć. Czy chcę być szczęśliwy? A może chcę mieć depresję? Chcę być nieszczęśliwy? Jeśli chcesz być szczęśliwy, to musisz praktykować pozytywne myślenie. Bez problemu znajdziesz w wyszukiwarce wykresy emocji, skalę częstotliwości wibracji.
Najwyższym poziomem jest oświecenie, to najwyższy stan świadomości. Następnie jest spokój, radość, miłość, rozsądek, akceptacja, gotowość, neutralność, odwaga. I dochodzimy do tych negatywnych, niskich częstotliwości, niskich wibracji takich jak duma, gniew, pragnienie, strach, żal, apatia, wina oraz wstyd. Spójrz na wykresy emocji wraz z ich częstotliwościami i zapytaj siebie samego, w którym miejscu jesteś, na jakim poziomie częstotliwości. Możesz dojść do wniosku, że twój poziom wibracji jest odpowiedzialny za twoje działania, za twoje zachowanie. Narcyz, osoby narcystycznie zaburzone operują z najniższego poziomu, z poziomu wstydu. Dlatego narcyz ciągle żywi się energią kogoś innego. Stara się sprowokować, wydobyć z kogoś określone reakcje. Stara się pozyskać narcystyczne zasilanie, paliwo. Jeśli czujesz wstyd lub poczucie winy, to zawsze się zastanów, jak możesz uporać się z tymi emocjami. Czy one są twoje? Czy ktoś je w tobie wywołał? Jak możesz rozwiązać taką sytuację, tak by nie wpływało to dalej na twój poziom częstotliwości? Jeśli chcesz być szczęśliwy, to musisz podnieść poziom wibracji. A to oznacza, że musisz zmierzyć się z jakimikolwiek negatywnymi emocjami, których obecnie doświadczasz. Negatywne emocje, takie jak gniew, zazdrość, zawiść, nienawiść, strach, żal, poczucie winy oraz wstyd, powodują, że nie możesz wejść na inny poziom częstotliwości, dopóki się nie zastanowisz, dopóki się z nimi nie uporasz. W ciągu dnia bądź świadomy swoich myśli, tego jak się czujesz. Zwróć uwagę na to, jakie myśli pojawiają się w twojej głowie.
Zapytaj siebie w ciągu dnia, jak się czuję. Obserwuj swoje emocje, swoje myśli. Nie staraj się ich kontrolować. Nie staraj się ich usuwać. Po prostu je obserwuj. Neutralność jest tutaj kluczem. Neutralność pozwoli ci wyzbyć się wszelkich negatywnych emocji. Narcyz chce, żebyś go kochał lub nienawidził. Chce, żebyś bił mu brawo lub rzucał w niego czymkolwiek. Chce, żebyś mu zazdrościł. Chce, żebyś się go bał. Natomiast możesz go zniszczyć swoją obojętnością. Tego najbardziej się obawia. To go najbardziej dotyka. Wybacz każdemu, kto cię zranił, przez kogo doświadczyłeś złych rzeczy, złych myśli i emocji. Wtedy będzie ci łatwiej odpuścić, iść do przodu. Łatwiej będzie uporać się z negatywnymi myślami. Musisz wyzbyć się jakichkolwiek oczekiwań, a zakończenie napiszesz sam, ponieważ narcyz nigdy ci go nie da. Nie chowaj urazy, ponieważ to będzie trzymać cię na niskim poziomie wibracji. Być może w twoim życiu muszą zajść pewne zmiany. Może musisz zmienić otoczenie, ludzi, z którymi masz kontakt. Weź pod uwagę, że negatywni ludzie będą tylko trzymać cię na dnie. Musisz otaczać się ludźmi, którzy są na takim samym lub wyższym poziomie. Ludzie, którzy są na wyższym poziomie, nie będą przez ciebie obciążeni. Nie będą sprowadzani do niższego poziomu wibracji. Będą natomiast mogli podzielić się z tobą pozytywną energią, podczas gdy zachowają swój poziom wibracji. Dlatego narcyz, który funkcjonuje na najniższym poziomie, na poziomie wstydu, będzie czerpać z ludzi na wszystkich poziomach. Narcyz jest jak dno dna, jest jak studnia bez dna. Nigdy nie może być usatysfakcjonowany. Dlatego wiele ofiar przemocy narcystycznej ma poważne problemy zdrowotne, gdy pozostają z nim dłużej w relacji.
Musisz unikać kontaktów z narcyzem, z osobami toksycznymi, narcystycznymi i negatywnymi. Tacy ludzie będą na tobie pasożytować. Będą pozbawiać cię pozytywnej energii. Będą doprowadzać do tego, że będziesz czuł się gorzej. Zamiast reagować na negatywne myśli, po prostu je obserwuj. Przypomnij sobie to wszystko, co masz. To, za co jesteś wdzięczny. Zacznij tworzyć nowe myśli, nowe przeżycia i nowe doświadczenia, ponieważ pozytywne myśli będą tworzyć pozytywne emocje, a one z kolei będą tworzyć coraz więcej pozytywnych myśli. Stań się świadomy co do tego, jak myślisz i jak się czujesz w ciągu dnia. Stań się świadomy co do tego, kto sprawia, że myślisz i czujesz się pozytywnie lub negatywnie. Twoje obserwacje, Twoja świadomość jest bardzo ważna, jeśli chcesz podnieść swój poziom wibracji, częstotliwości, szczęścia. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com, polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.